Siema. Także ten. Czekajcie. Chwilę jeszcze. Wait. O, se złowię rybę. Czekaj. O, tak. S. Dobra. Ogólnie to jest film o tym, że by wam powiedzieć, że na I Q grają same childreny. I skąd to wnioskuję? Uwaga, uwaga. Jest w tym momencie debata wielce, chociaż nie nazwałbym tego debatą, tylko przekrzykiwaniem się childrenów. E, o to, czy kopalnia ma być od dziewięćdziesiątego piątego, od dziewięćdziesiątego, czy może w ogóle od osiemdziesiątego. I jak działa P V P I Q kropka P L? Najlepsze community na całym świecie. osiemdziesiąte levele piszą, że powinni, po, e, kopalnia powinna być od osiemdziesiątych leveli, a osoby, które mają dziewięćdziesiąte levele, piszą, że kopalnia ma być dla dziewięćdziesiątych, osoby z dziewięćdziesiątym piątym powyżej dziewięćdziesiątym piątym i tak dalej. Dlaczego wy tak robicie? Dlaczego nie możecie dostosować się do wszystkich, a musicie patrzeć tylko na siebie? Jaki jest problem w tym, że popatrzyć, mam osiemdziesiąty level, ale rzeczywiście ta zmiana jest e, potrzebna, ponieważ taki, takie osoby jak ja zarabiają za dużo i warto to zmienić. Dam wam przykład. Co zrobił Pregus Monster, kiedy e, energia Posejdona była zbyt O P i sam z niej korzystał. Napisał propozycję, żeby ją zmienić, ponieważ przedmiot, z którego on korzysta, jest za mocny dla osób, które z niego nie korzystają. Rozumiecie to? To się nazywa tak zwana obiektywność, moi drodzy. Nie patrzenie z pomysłami pod siebie. Uwaga, uwaga. Gdybyście w tym momencie mi powiedzieli, że łowienie ma być od sto dziesiątego poziomu, to bym powiedział, że to fakt i na przykład, nie wiem, żeby mieć taki sam poziom jak poziom wędki, czy coś takiego, że trzeba mieć, czy tam inna jakaś rzecz, która jeszcze by się zmieniła, to ja bym wziął i pokornie dobił ten poziom, tylko dlatego, bo z czystej logiki, z jakichś argumentów by to wynikało, że tak jest poprawnie i bym się do tego dostosował. Oczywiście wcześniej musiałbym to przeanalizować, ale jeżeli z analizy wyszłoby mi, że to jest dobre pod względem obiektywnym, to tak powinno być. Dalej. Co do tej kopalni, to ja tego po prostu nie rozumiem. Jeżeli osiemdziesiąty level zamiast expić ma <laughs> walczyć o wakabony, nie wiem, zbierać na kopalnię o wakabony przy okazji jeszcze expiąc, to mnie w tym momencie wybucha głowa, bo ja tego nie rozumiem. No, jaka, jaka jest logika tych ludzi?
Kiedyś, jak to było, że na złoty pierek dwadzieścia procent, osiemdziesiąty level zbierał dwa tygodnie. Tak było. I ludzie się do tego przyzwyczajali i według takich schematów grali. Normalnie. Chociaż ja i tak jestem zwolennikiem tego, że zarabianie powinno być dopiero od sto setnego albo sto piątego, albo nawet od sto dziesiątego poziomu. Wyższe levele powinny mieć wyższe perspektywy zarobku niżeli niższe levele. Ponieważ zawsze to będzie groziło tym, że stanie się, że tak to powiem, tak, taka przepaść winna, czy to, to nie wiem jakby to nazwać. Po prostu serwer pod względem finansowym może na tyle mocno, jeżeli każdy na serwerze będzie miał dużo, to wtedy to dużo nie będzie znaczyło dużo. I dopiero ktoś, kto będzie miał ogrom, będzie miał dużo. A potem i tak na licytacjach wychodzi co do czego, że e, grupa Tomy wyciąga sobie z kapelusza piętnaście miliardów, grupa Magny z kapelusza wyciąga dwadzieścia miliardów i się biją. Dlaczego? Ponieważ mogli sobie sprzedawać itemy osiemdziesiątym levelom za jeden miliard, a dla nich to i tak jest nic, bo sobie siedzą na kopalni tydzień w tydzień i łowią, czy tam, no i łowią sobie jeszcze do tego. Także moim zdaniem, jeżeli chodzi o tą dyskusję, to naprawdę, no popatrzcie czasami na coś innego niż swój, niż swój metr kwadratowy, na którym siedzicie. Wyjdźcie czasami poza swoją strefę komfortu, że tak to powiem, i wymyślcie coś, co nie tylko będzie sprzyjało wam, ale ogólnie poprawi bytowanie na serwerze. No to naprawdę nie jest ciężkie. Na przykład nie wiem w sumie, jak można w sumie odnosić się do moich propozycji, chociaż tam tak kurde z akcesoriami, to jak ktoś to wziął na poważnie, to musiał być nieźle spizgany, ale co do tych wszystkich rzeczy innych, jak ta zmiana oceanek i tak dalej, to jest przecież rzecz, która jest chociażby przemyślana pod wieloma względami, jest napisana przez osobę, w sensie ja uważam się za, sam za osobę, jeżeli wy nie uważacie, to wtedy jest inna sprawa, nie? Ja sam uważam się za osobę, która obiektywnie podchodzi do sprawy. Przeanalizowałem, dlaczego ma to być dodane, podałem tonę argumentów, dlaczego tak ma być zrobione. E, przepytałem dużą ilość ludzi z, e, i jeżeli ktoś się z tym nie zgadzał, chętnie wszedłbym z nim w dyskusję na ten temat. I na tej, na tej podstawie polega tworzenie zmian na serwer, a nie na tej podstawie, że ja mówię, o teraz z oceanki musi dropić e, podręcznik, no bo ja dropię dużo oceanek, to ja to chcę. Nie, nie na tym to ma polegać. Nie na tym ma polegać argumentacja, że ja tak chcę, bo ja to mam. Zrozumcie to.
Nie wiem, czy wy jesteście w sensie jako społeczność I Q za głupi na to, żeby do, da, dotarło do was, że, że tak to powiem, różni ludzie też istnieją, że współgrają z wami, czy to jest jakieś <laughs> niemożliwe do zaczajenia? Nie wiem, nie rozumiem tego. No mam tylko, na, mam tylko nadzieję, że znajdzie się więcej mądrych, którzy popierają moje zdania. A nawet jeżeli znajdzie się stu głupich, którzy to skrytykują, to niech znajdzie się potem dwóch mądrych, którzy to poprą i tyle. Także to by było chyba na tyle ode mnie. O tej całej sprawie. No beka z was ogólnie. O tych osobach, które mają dziewięćdziesiąte levele i piszą, że plus dziewięćdziesiąt, bo ja tak, bo ja mam, to ja mogę. I tych, którzy nie mają dziewięćdziesiątego, więc piszą, że nie, no bo ja nie mogę. Z takim rozumowaniem to nie wiem co, możecie sobie co najwyżej rowy kopać pod domem. Na razie.